Jeżeli jesteś kimś, kto czuje, że jest stworzony do wielkiego życia, pełnego obfitości, ale nie wiesz, jak masz tam dojść, chcę, żebyś posłuchał bądź posłuchała tego, co teraz powiem. Kilka lat temu byłam w bardzo toksycznej sytuacji. Chcę Ci dać trochę kontekstu, żebyś wiedział bądź wiedziała, o co chodzi. Byłam na totalnym dnie i kompletnie nie wiedziałam, co dalej mam zrobić. Ale wiedziałam jedno, że chcę życia pełnego obfitości, ponieważ od zawsze lubiłam luksusowe rzeczy, zawsze lubiłam spędzać czas na wysokim poziomie, ale najbardziej ze wszystkiego chciałam wolności. To było moje największe marzenie, żeby mieć kontrolę nad swoim życiem, żeby nie pytać się nikogo o pozwolenie, żeby nie musieć wstawać z budzikiem. I teraz przebijamy do przodu. Dziś dosłownie żyję życiem, o jakim kiedyś nawet nie śmiałam marzyć. To wszystko przerosło moje marzenia. Ale zanim tu dotarłam, naprawdę byłam na samym dnie. Straciłam moje najlepsze przyjaciółki, rozpadł się mój jedenastoletni związek, straciłam pracę. Byłam sama, za granicą, bez rodziny, bez przyjaciół, bez narzeczonego. I nie mówię Tobie tego, żebyś mi współczuł bądź współczuła, tylko żebyś zrozumiał bądź zrozumiała, że ja naprawdę zaczynałam od niczego. Jeżeli czujesz, że wolałbyś bądź wolałabyś być teraz gdzieś indziej, że utkwiłeś bądź utkwiłaś w miejscu, do którego nie należysz, no to doskonale Ciebie rozumiem, ponieważ byłam tam. I chcę, żebyś wiedział bądź wiedziała jedno. Nawet jeżeli nikt w Ciebie nie wierzy, to ja w Ciebie wierzę. Wierzę w Ciebie. Posłuchaj, wierzę w Ciebie. Ja nie mogę uwierzyć, jak teraz wygląda moje życie. Zobacz, nie wstaję z budzikiem, nie wymieniam czasu za pieniądze, nie pytam się nikogo o pozwolenie. Każdy dzień jest tak naprawdę weekendem. Każdy dzień jest urlopem. Robię zakupy nie patrząc na ceny, konfiguruję nowe samochody nie patrząc na ceny. Robię to, co chcę, gdzie chcę, z kim chcę. Czy to nie jest wspaniałe? I to wszystko wydarzyło się tylko i wyłącznie dlatego, że zaczęłam mój mały biznes online pięć i pół roku temu pod drzewem. I to jest jedyny powód, dlaczego mam to. Jestem niezależna finansowo, a co za tym idzie czasowo, mentalnie, emocjonalnie i geograficznie. Ale jest jeden sekret. Zawsze, ale to zawsze wierzyłam w siebie bardziej niż ktokolwiek na świecie. Nikt we mnie tak naprawdę nie wierzył. Mówili do mnie, jak chcesz wyjeżdżać do Niemiec, najpierw naucz się języka. Śmiali się, że pracuję w fitness klubie i pytali się, czy mam zamiar całe życie robić fikołki. A później jak pisałam książkę, swoją pierwszą, no to czepiali się, Czcionki, okładki. <laughs> Jak robiłam swoją pierwszą stronę internetową, to też bardzo dużo osób miało wiele do powiedzenia, a teraz się pytają, jak ja to zrobiłam. Dlatego mówię Tobie, we mnie nikt nie wierzył. Wręcz przeciwnie, podcinali mi skrzydła, kopali dołki, ale ja w Ciebie wierzę. Bo wiem, jak wiele osób patrzy na taki styl życia, jaki ja mam i pragnie tego stylu życia. I pamiętaj, jeżeli coś pragniesz, to już jest Twoje, tylko musisz zacząć działać. Ja wiem, że chcecie mieć takie życie, mówicie o tym znajomym, ale w głębi duszy nie potraficie w to uwierzyć, że Wy również możecie. Myślicie sobie, on może, ona może, no ale ja, no nie, nie mogę. Dlatego ja wierzę w Ciebie. I osoby, które Ci mówią, że nie możesz, mają rację. To one nie mogą. A jeżeli Ty podejmiesz decyzję i odważysz się zmienić życie i uwierzysz w to, że możesz, to również masz rację. Niestety wiele osób nie potrafi uwierzyć, że takie życie jest możliwe. Ale prawda jest taka, że to dla nich jest niemożliwe, bo oni nie wiedzą, że na to zasługują. To jest Twój znak, żeby po prostu zrobić to dla siebie. Jeśli jesteś kimś, kto w głębi duszy wie, że jesteś stworzony bądź stworzona do czegoś więcej, to skomentuj gotowa. A ja wyślę Tobie zaproszenie, które w końcu poprowadzę do darmowego szkolenia, poprowadzę na żywo, gdzie wytłumaczę Tobie, jak ja to zrobiłam, jak zwyczajni ludzie to robią bez umiejętności technicznych i jak możesz Ty również stworzyć taki mały biznes online i powiedzieć szefowi do widzenia.